Tymczasem Kinga, która poprawia swój uśmiech dla synka, czeka na pierwszą wizytę. Jej plan leczenia rozłożono na ponad pół roku. Zanim lekarze uzupełnią braki w uzębieniu koronami oraz protezami, zęby Kingi trzeba przeleczyć, a sześć z nich usunąć. Leczeniem kanałowym zajmie się doktor Ania.
To, co musimy zrobić, to y, przygotować Pani dolne y, siekacze i przedtrzonowce. Następnie y, również zęby na górze. Będziemy działać w znieczuleniu, więc nie będzie Pani czuła y, żadnego bólu ani dyskomfortu.
Zęby Kingi zostały wzmocnione włóknem szklanym, ponieważ będą na nie nałożone korony. Po leczeniu kanałowym kolejnym etapem będzie usunięcie sześciu zębów oraz wydłużanie koron klinicznych.
Aby efekt estetyczny ostatecznej pracy był piękny, musimy u Kingi dodatkowo przeprowadzić zabieg wydłużenia koron klinicznych. Pozwoli to nam na wykonanie koron w prawidłowych proporcjach, co ostatecznie zapewni wymarzoną estetykę uśmiechu. Dzięki temu Kinga będzie wyglądała znacznie młodziej.
Wydłużanie koron klinicznych to optyczne wydłużenie zębów. Polega na nacięciu tkanek dziąsła i odsłonięciu fragmentu zęba do tej pory przykrytego właśnie pod dziąsłami.
Jestem bardzo ciekawa, jaki będzie efekt końcowy, chociaż tak naprawdę na chwilę obecną nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Aczkolwiek jestem pełna nadziei, że, że właściwie jestem pewna na sto procent, że to wszystko, że będzie efekt wow i w końcu będę mogła się tak w pełni uśmiechnąć. Tak szeroko, jak wszyscy.
What is love you said to me? Disrespect reality.
Kiedy uśmiech jest perfekcyjny, sesje zdjęciowe są już czystą przyjemnością.
Make 'em break.
Przyjaciółki doktor Emmy zgodziły się na udział w projekcie, który ma przypominać, że zdrowe i ładne zęby dodają kobiecości i pewności siebie.
Już jest po sesji, jestem przeszczęśliwa z efektów. Cieszę się, że udało mi się namówić moje przyjaciółki, które dały kompletnego czadu na planie. No i cóż, wierzę naprawdę w siłę kobiet i w siłę uśmiechu.
O tym, jaką siłę ma śnieżno-biały uśmiech, wie już Karolina, u której widać pierwsze efekty leczenia.
O, wow!
Super, no.
Ależ ładny nam się kolorek piękny zrobił.
Piękne. No wszyscy zwracają uwagę, wszyscy.
To w takim razie ja zabieram się za oglądanie i będziemy zaraz decydować.
Czy nakładeczki się sprawdziły?
Nakładki, które jednocześnie wybielają i korygują zgryz, u Karoliny sprawdziły się rewelacyjnie.